Dzień dobry, pani Małgosiu.
Witam pana.
Witam na pokładzie.
Na starych śmieciach.
Tak jest. Pamięta pani, jak to było?
Tylko szkoda, że nie mieliśmy tak ładnie.
Zakopanem.
Widziano.
Gdzie małżonka? A jest.
Małżonka jest, to my.
No.
Nie, ten kapelusz jest młodszy, tamten miałem starszy.
Dzień dobry, panie profesorze, jak tam zdrowie?
A, dzień dobry, witamy. <laughs> Witamy.
Kiedyś takie spotkanie, chociaż budynek już nie ten, nie? Nie ma tego klimatu.
Profesor, przypomina sobie pani tutaj lekcję?
Oczywiście.
Jak tam, Andrzejku? Łezka troszeczkę w oczku jest? Przypomina.
No, tyle energii tutaj było, jak sobie człowiek przypomni dyskoteki. Tu bar jest tam, a kiedyś tu był bar, bo tu myśmy sprzedawali właśnie na dyskotece orężadę. I tak, nie, no jeszcze są, wszystkie są, kurczę, pewno, tylko się po prostu łezka wokół.
Mamy w bagażniku, tak, ale wiesz co, lepiej nie Książka no, już napracowałam dla... Witam bardzo serdecznie w imieniu Dyrekcji Zespołu Szkół Plastycznych imienia Antoniego Kenara. Dzisiejsza wystawa jest inauguracją obchodów 140-lecia szkoły. Rozpoczynamy wystawą nauczycieli aktualnie pracujących. I rozpoczynamy w miejscu dla wielu z Państwa bardzo symbolicznym. Bardzo zabiegaliśmy o to, żeby właśnie ta wystawa odbyła się tutaj. Marilor, dawna siedziba szkoły i chociaż dzisiaj to bardzo okazały budynek, a my pamiętamy stare mury, to myślę jednak, że wielu z Państwa dzisiaj usłyszy szept minionych lat.
Już po twarzach widzę, że to miejsce przypomina Państwu chwilę młodości. I bardzo dobrze. Proszę Państwa, dzieje zakopiańskiej szkoły obrazują ogromny wysiłek wszystkich pedagogów w kształcenie uzdolnionej młodzieży. Zjawisko, jakim jest ta szkoła, to w głównej mierze relacja nauczyciel-uczeń, ale również nauczyciel-nauczyciel. Często organizujemy wystawy prac nauczycieli i za każdym razem jest to niezmiernie intrygujące, jak zostaniemy ocenieni przez uczniów i przez swoich kolegów. Zdajemy sobie sprawę, że w tej relacji czerpiemy z siebie nawzajem dużo. Przekazywanie swoich doświadczeń artystycznych to ciekawe i pasjonujące zajęcie. Zajęcie, które ma sens nawet wtedy, kiedy jest trudno, a czasami bywa bardzo trudno. Jak wiemy, celem dydaktycznym szkoły jest kształtowanie świadomości twórczej, opanowanie języka wypowiedzi artystycznej, opanowanie warsztatu i metody powinny być jednakowe, ale wiemy, że tak nie jest. Zawsze będą zróżnicowane poprzez osobowość pedagoga, nauczyciela. I to pokazuje dzisiejsza wystawa. Wystawa prac ludzi z różnym doświadczeniem twórczym, z różnych dziedzin sztuki. Bo są wśród nas już nauczyciele z ogromnym dorobkiem twórczym, ale również nauczyciele, którzy zaczynają swoją drogę artystyczną. Młodzi nauczyciele, którzy rok, 2 lata temu rozpoczęli pracę. I jedni i drudzy z powodzeniem prowadzą działalność, z powodzeniem i z wielkim trudem prowadzą działalność pedagogiczną. Bardzo serdecznie przy tej okazji wszystkim nauczycielom dziękuję za udział w tej wystawie. Wasza aktywność jest powodem tego, że szkoła ciągle zmienia swoje oblicze i absolwenci mogą to zobaczyć na dzisiejszej wystawie, ale i również na następnych wystawach, które będą się w ciągu tych 3 dni odbywać. Maraton, proszę Państwa, sztuki.
Pragnę Państwu podziękować, ale i serdecznie pogratulować i życzyć wszystkiego najlepszego. Satysfakcji z dokonań, ale i przede wszystkim radości z pracy pedagogicznej. Komisarzem dzisiejszej wystawy jest pani Małgorzata Rosińska, którą tutaj poprosimy. Serdecznie dziękuję. Przepraszam jeszcze raz za to małe opóźnienie, ale myślę, że miło spędzaliście czas tutaj w tych murach i następna wystawa w Galerii Hasiora odbędzie się punktualnie. Także dziękuję bardzo serdecznie i życzę, żeby te 3 dni były miłymi i żeby wspomnienia po tych spotkaniach pozostały na długo. Dziękuję Państwu serdecznie.
Wszystkich Państwa również witam. Ten maraton, jak pani dyrektor powiedziała, rozpoczynamy. Szanowni Państwo, to będą 3 dni, w których będziemy się spotykać, w których będziemy wymieniać swoje doświadczenia, w których postaramy się odnaleźć to, co było w naszej właśnie młodości, to, co było fantastyczne. Chodząc po tej szkole, po tym budynku, wspominamy, jak on był ogromny. Teraz dzisiaj, jak zobaczymy, to wydaje nam się, że on jest bardziej jakiś przyjazny, jeszcze dużo mniejszy, więc myślę, że to wszystko się zmieniło. Czasy się zmieniły, ale my pozostaliśmy chyba tacy sami. Jesteście Państwo uśmiechnięci, jesteście Państwo z nami. Cieszymy się, że przyjechaliście ze wszystkich zakątków Europy i świata. Te przygotowania doskonale wiecie, że trwały bardzo długo. To napięcie będzie rosło. Myślę, że będziemy wymieniać swoje doświadczenia, swoje wspomnienia i myślę, że to będzie wszystko w dobrym kierunku, jak gdyby, czyli z myślą już o 150 latach, a może i o 200. Zobaczymy, jak to będzie. Wszystkich Państwa już dzisiaj zapraszamy na kolejne wystawy. To będzie wystawa w Hasiorze, to będzie wystawa w Kulczyckich i później wieczorem jeszcze w szkole. W szkole, która się również zmienia, która się zmieniła już na dzień dzisiejszy. Jutro będzie kolejny dzień, będzie msza święta, będzie spotkanie w Miejskiej Galerii Sztuki, gdzie jest wystawa, którą już można obejrzeć, ale może dotrwajmy do jutra i jutro będziecie Państwo znowu obserwować. Szkoła się zmieniła. To tytuł wystawy również świadczy o tym. Nowoczesna szkoła z tradycją. Za naszych czasów było troszeczkę inaczej. Dzisiaj to wszystko poszło do przodu.
Są komputery, są media inne, więc tak jak mówię, sami Państwo też zobaczycie, ale myślę, że z taką jakąś też nostalgią będziemy wracać do tych naszych lat, kiedy był szary papier, kiedy były tylko ołówki albo i nie było. Więc jak mówię, to wszystko będzie fantastyczne i myślę, że to jest cel naszego spotkania, aby wspominać, aby dzielić się doświadczeniami, aby Państwo byliście z nami i abyśmy się razem wspierali. Będzie również gala, która jest przygotowana, będzie sesja naukowa, która jest po raz pierwszy organizowana. Myślę, że nie było jeszcze sesji naukowej, więc tak jak mówię, liczymy na Państwa udział, na Państwa obecność i cieszymy się, że jesteście Państwo z nami. Pan dyrektor również Cukier, który jest tutaj z nami, będzie również gościł Państwa jak gdyby w swoich apartamentach. Jesteśmy otwarci, jesteśmy w archiwum, jesteśmy wszędzie, więc tak jak mówię, będziemy wspomnieniami wracać. W szkole również są wystawy, gdzie niektórzy z Państwa zobaczą swoje prace. To są dzisiaj rektorzy, to są profesorowie, to są naprawdę znani artyści i myślę, że Państwo będziecie naprawdę podziwiać te prace, które powstawały w Państwa latach młodzieńczych. W szkole rodziły się pierwsze miłości, pierwsze przyjaźnie, więc myślę, że nawet nie studia, tylko właśnie liceum wspominamy najbardziej tak z takim sercem i z tym, że już teraz tęsknotą, ale myślę, że to będą fantastyczne chwile. Także bądźcie Państwo z nami aż do niedzieli. W niedzielę jest jeszcze przygotowana niespodzianka również w kinie Sokół, gdzie będzie spektakl przygotowany przez młodzież. Będzie później oficjalne już pożegnanie i myślę, że będziemy się, tak jak mówię, żegnać, ale z myślą taką, że kolejne zjazdy będą i będziemy również uczestniczyć. Wszystkich Państwa bardzo jeszcze raz serdecznie witamy. Te informacje wiem, że biegały po internecie, po Facebookach, wysyłaliśmy. Oczywiście nie do wszystkich do Państwa dotarliśmy, ale proszę docenić, tak jak mówię, nasz wkład i tak jak mówię, chęci, że chcieliśmy do Państwa dotrzeć. Naszych kolegów przekazywał tą informację dalej. Jest nas bardzo dużo, więc myślę, że ta informacja dotarła. Państwu dziękujemy. Przejdziemy do kolejnej jak gdyby odsłon wystaw i myślę, że Państwo będziecie do końca z nami. Oczywiście nie powiedziałem jeszcze o balu, który będzie bal, przecież wszystkich Państwa również zapraszamy na ten bal. Będziemy tam wspominać, będzie polonez, będą tańce, będą różne ciekawostki. Będą filmy również, które wspominamy. Pan Janusz, który jest tutaj z nami, praktycznie od 80 roku ma uwiecznione wydarzenia, więc tak jak mówię, cieszymy się, że są z nami i byli dyrektorzy, i byli nauczyciele, i byli wicedyrektorzy, i
Punkt kulminacyjny będzie jednak na Kozińcu. Tam będzie wystawa absolwentów, bo to jest święto absolwentów. To jest ta wielka rodzina, z której właściwie na której jest zbudowana historia, tradycja tej szkoły, która się i przeplata z historią Polski, historią kultury polskiej. Myślę, że Dziękuję, że jesteście, że jesteśmy taką wielką rodziną. No i zapraszam wszystkich teraz do Galerii Hasiora, bo naprawdę czas nam ucieka. <laughs> Dziękuję.
Później, bo na razie jedziemy. Nie, no, Tak, chodźcie, chodźcie, gdzie się pierogi, chodźcie, tak, chodźcie.
Taka dziewczynka
No chyba pan profesor.
Jedziemy tam jeszcze, tak?